Dzień dobry, cześć Wam. Dziś nagrywam dla Was ten filmik, żeby Wam opowiedzieć, jak karty Ludzki Rozwój, Ludzka Zmiana sprawdzają się w procesie coachingu, takiego indywidualnego. Jestem, z racji, że przychodzą wakacje, to jest trochę w mojej branży czas takiego też domykania, często nie koniec roku, tylko właśnie przed wakacjami domyka się różne projekty rozwojowe. Jestem też po takich domknięciach i chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, jak wykorzystałam karty Ludzki Rozwój, Ludzka Zmiana do domykania procesów rozwojowych. Jak pewnie, jeżeli oglądaliście moje filmiki, wiecie, że to narzędzie składa się z trzech talii. Jedna to są metafory zmiany, to jest taka talia z żółtą plamą. Druga talia to są niuanse zmiany, to są to z kolei takie obrazki na czerwonej plamie. A trzecia to są teorie zmiany. I to są takie różne teorie, które opisują, jak zmiana przebiega. I to są takie z kolei, one są na kolorowych plamach. I właśnie w taki nietypowy sposób użyłam teorii zmiany, nie po to, żeby psychoedukować i tłumaczyć, jak zmiana zaszła, tylko po prostu rozłożyłam wszystkie karty, które opisują teorię zmian. Na przykład jest tam teoria Prochaski di Clemente, jest tam teoria Kurta Lewina, i są okna Joharego, jest model GROW. I poprosiłam, żeby klient wybrał taką kartę, która najlepiej podsumowuje mu, najlepiej odzwierciedla to, co dał mu proces coachingu. I klient, pokażę Wam, wybrał tą piękną kartę, ona akurat jest z modelu GROW. I tak pięknie powiedział, że proces coachingu pozwolił mi spojrzeć zupełnie inaczej, właśnie zmienić perspektywę, co jak wiecie, takie hasło mnie bardzo cieszy. Ale powiedział właśnie tak, że proces coachingu pozwolił mu zmienić perspektywę, spojrzeć zupełnie inaczej na swoje życie, zobaczyć też w pozytywnych barwach pewne rzeczy, ale też zobaczyć nowe zasoby, takich, których klient do tej pory mój nie był świadomy. Więc zobaczcie, tak możecie korzystać też nietypowo, tak? Po prostu odrywając się od tego, że na tych kartach są teorie, odrywając się od tego, tylko po prostu pracując z obrazem, z tym, co on odzwierciedla. Inny proces coachingu, jak go domykałam, zaprosiłam klienta, żeby skorzystał z tej talii właśnie metafor i żeby też podsumował sobie proces coachingu i wszystkie odkrycia, używając metafory. I ten klient akurat wybrał taki obrazek, który z tyłu ma podpis, że to jest przegląd okresowy. <laughs> I tak się śmiał, to był menadżer i mi powiedział, że to było jak taki przegląd auta.
Przegląd właśnie tego, co we mnie mocne, co jeszcze wymaga poprawy w mojej roli lidera i tak określił właśnie proces coachingu, że to jest taki przegląd okresowy. Też tak fajnie powiedział, że jego zdaniem każdy menadżer, lider powinien sobie taki przegląd okresowy fundować raz na jakiś czas, żeby się poprzyglądać swojej roli lidera i temu, jak ja pracuję z ludźmi, jak na nich wpływam, co mam jeszcze właśnie do zmiany, a co jest we mnie bardzo mocne. I z trzecią osobą podsumowałam z kolei proces coachingu, używając tych czerwonej talii, to są talie niuansów zmiany, czyli takich różnych stanów emocji, czyli w ogóle też oderwałam się od jakby pierwotnego pomysłu, tylko po prostu zaprosiłam do pracy z obrazem, z metaforą, ale używając tej talii. I to jest też ta karta, która została wybrana i to spalenie ogniska. I też ktoś tak fajnie powiedział, że ta osoba tak powiedziała, że proces coachingu pozwolił jej, tej osobie, pożegnać się, spalić w ognisku, takim metaforycznym, z takimi ograniczającymi przekonaniami. Że to było najmocniejsze dla tej osoby w procesie, że mogła pożegnać ograniczające przekonania, czyli takie przekonania, które jej nie służyły, które blokowały ją w rozwoju i tak pół żartem, pół serio powiedziała, że to było takie jakby palenie w ognisku. Ja korzystam też, jestem po szkoleniu z racjonalnej terapii zachowań i to jest terapia, tak, ale jako metoda też świetnie się sprawdza w procesie coachingu. Uczę też tej metody czasami, pokazuję, jak ona działa, kiedy uczę coachingu, więc też tu pozdrawiam moich studentów, którzy też zachwycali się za każdym razem strukturą, tym jak RTZ przebiega. Więc tutaj właśnie też ta klientka pracowała z tą metodą i to było dla niej najmocniejsze odkrycie. Także jak widzicie, możecie po prostu nasze karty Ludzki Rozwój, Ludzka Zmiana wykorzystywać jako podsumowanie procesów rozwojowych, jako podsumowanie warsztatów, szkoleń, czyli możecie się totalnie oderwać od tego, co jest w instrukcji, że to są teorie, to są metafory, możecie z tego korzystać jak tylko chcecie. Ja właśnie też puściłam swoje wodze fantazji, wodze kreatywności i zaprosiłam te karty do podsumowań. Pomyślcie, jak Wy moglibyście jeszcze z nich korzystać i dzielcie się. Zachęcam do komentowania i do pomysłów, jak jeszcze inaczej. Zwłaszcza zapraszam osoby, które już nasze karty mają, do podzielenia się, jak Wy z nich korzystacie. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.